Hejka wszystkim, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, gdzie znajdują się poszczególne części ciała u konia. I wiedza ta w szczególności przyda się na pewno młodym adeptom jeździectwa, którzy na przykład przygotowują się na odznaki. Zapraszam do oglądania i komentowania. Na początku wskazówka dla osób, które przygotowują się do odznak. I chciałabym zaznaczyć, że mimo że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku obowiązuje nowy regulamin odznak, to jest on nadal dość często aktualizowany. Ostatnia taka aktualizacja nastąpiła, jak się nie mylę, trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tak na przykład porównując regulamin pierwotny z pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z regulaminem zaktualizowanym, to można dostrzec, mm, różnicę. W drugiej części na przykład odznaki jeżdżę konno, czyli pokazanie na koniu podstawowych elementów, więc wcześniej egzaminator mógł nas prosić o pokazanie programu czworoboku, który był dostępny na stronie P Z J-u, a teraz takiej opcji nie ma. Kolejną różnicą jest na przykład to, że w zaktualizowanym regulaminie upadek z konia w trakcie przejazdu skutkuje eliminacją i niezaliczeniem całości egzaminu, gdzie wcześniej nie było o tym w ogóle mowy. Takich różnic jest oczywiście więcej, ale teraz chciałam tylko przed nimi ostrzec, bo materiał miał być o budowie konia, a nie o zmianach w regulaminie. Wracając już do budowy konia, to podstawowymi częściami konia są kłąb, lędźwie, słabizna, staw barkowy, ramię, łokieć, przedramię, nadgarstek, guz biodrowy, guz kulszowy, udo, kolano, podudzie, staw skokowy, nadpęcie, staw pęcinowy, pęcina, koronka, kopyto, strzałka, kasztany, ostrogi, sanki, ganasze, potylica i mostek. I właśnie o takie części ciała, a raczej o ich wskazanie, może poprosić nas egzaminator podczas egzaminu na odznaki. I to tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że się podobało, a wiedza z tego materiału zaowocuje później na przykład na odznakach. Zachęcam również do pozostawienia łapki w górze, komentowania i subskrybowania mojego kanału. Do usłyszenia niebawem i miłego dzionka.